Boy, you're so fine. Love the way you are. Boy, you're mine. Always on my mind. Don't know what to do without you. Always on my mind. Don't know what to do without you. Boy, you're so fine. Love the way you are. Boy, you're mine. Always on my mind. Don't know what to do without you.
No witam, witam wszystkich tutaj na live zgromadzonych. Siemano wszystkim. Siema Miłosz, siema. Dobra, czekajcie tutaj. Ja w to nie wierzę w sumie, wiecie co, bo <laughs> kiedyś te 5 łapek tak wbijaliśmy długo, a teraz ile? 2 minuty? 3 minuty nawet i jest już. <laughs> Siema Kruk, siema, siema. Co? Polega z z klanu. Aha. Bo chyba się promowałeś coś tam, widziałem. Może dlatego. No dobra, poczekajmy jeszcze chwilę. Niech się tutaj ludzie zbiorą i zaczynamy gierę, co? Dzisiaj trochę wcześniej odpaliłem, znaczy tak, no... Jakbym jeszcze się pośpieszył, to bym równo o 22 odpalił, ale no... <laughs> Czas mi tutaj uciekł trochę. <clears throat> Ej, dobra, czekajcie. Ej, co jest? Nie chcę mi się live załadować na telefonie. Co jest? Ciągle mi się kręci kółko.
When you're tired and broke,
Dobra, czekajcie, muszę to naprawić. Bo to wiecie, trochę wkurzę, kurde, będzie mi się kręciło kółko ciągle.
no matter what happens, I'm here
Siema Blodis, siema, witam, witam.
to let you down.
Właśnie, czekajcie, jeszcze tutaj powiadomienie dam na społeczności, że jest live. Ty bez kitu nie mogę swojego live'a odpalić, co jest? Spowolne.
No, no, no. I will never let you down. No, no, no. I will never let you down. No, no, no.
<laughs> Siema Maciej, siema Wojtkom. Tak, może zagrać Wojtkom. Ej ludziska, u was normalnie działa live na telefonach? Bo nie, mi się coś spieprzyło, albo wszędzie tak jest. Znaczy u mnie w telefonie tak jest. Czekajcie, sprawdzę jeszcze.
I'll be there to build you back up. Can't do this alone. No matter what happens, I'm here to show you.
Nie, no inne live normalnie działają, co jest? Swojego nie mogę odpalić live'a?
I will never let you down.
Działa? Siema Ewa.
Never let you down. I will never let you down. I will never let you down. No, no, no.
Nie wiem, kurde, swojego live'a nie mogę odpalić. <laughs> Znaczy inne live'y działają, właśnie też umie, no, znaczy działają, odpalają się. Tylko swojego nie mogę odpalić. Kręci się ciągle kółko w telefonie. Ty, kurde, nie wiem co jest. Za 30 minut będzie, spoko Blodis, nie ma sprawy. Wiem, Florek, u mnie też jest git, u mnie wszystkie też live'y działają na telefonie inne, nawet sprawdzałem. Ale mój live nie działa. <laughs> Znaczy ten czat wszystko jest, tylko nie da się odpalić, wiecie, na transmisji. A czekajcie chwilę, przeloguję się na inne konto. Może nie wiem, coś zrobili, że teraz nie można swoich live'ów oglądać. Nie, bez kitu, nie mogę swojego live'a obejrzeć. Ej, czekajcie, może zrobię restart streama, co? Znaczy, wyłączę OBS-a i włączę jeszcze raz. Bo to coś nie tak jest. Znaczy, tak mi się wydaje, że coś jest nie tak. Poczekajcie.
<clears throat>
Do you know how lucky I feel I am to find a man who loves me as I am? You never try to change a single part of me. You're easy to love with those qualities. And every day you teach me more and more.
Co lakrip? No wiem, bo miało być tak.
And every night you think of
O nie, dobra, wiecie co? Zrestartuję telefon. Bo coś mi się odwaliło chyba. Dobra, czekajcie, muszę wyłączyć telefon i włączyć od nowa. <laughs> No, już jest wszystko ok. Siema, siema, witam. Co tam u was słychać, jak tam? Co tak mało ludzi? Dwóch widzów jest? Znaczy ten restart był, to może dlatego. Siema, Dorian. Dobra, czekajcie i podam jeszcze raz czat. Dobrze mówisz, Jakob? Dobrze, wszystko ok, tak? Na pewno? Siema, Damian. Kurde, no ja powiem wam tak, nie wyspałem się. Wczoraj poszedłem spać o 3 w nocy. Ale to przez to, że widzowie mnie staczają do takich tutaj czynów. Że o 3 w nocy muszę jakoś się spać. No i ten. Riplak, wiem. Znaczy teraz jest okej. Wiem, Puszek, był chwilowa przerwa w live'ie. <laughs> Ale to po prostu musiałem zrestartować OBS-a, wiesz? Lekcji trochę dużo, no to czyli trochę czy dużo? <laughs> Tak. Fajnie tutaj Dorian zaczarował przycisk subskrypcji na szary. No. Podoba mi się to. <clears throat> Dobra, czekajcie. O Jezu, ten telefon naprawdę. Masakra z nim jest. <laughs> Czekajcie, zaraz gramy. Znaczy oczywiście, o siema, 8 widzów jest na live'ie. Mogę już tutaj sobie przechwycić okno z gry. No kurde, sorry, odpaliłem wcześniej tego live'a, ale jakieś problemy techniczne. Jak to nie tak, no to co innego. <laughs>
Hello, hello, hello.
Dobra, czekajcie, zmienię scenkę już. Dobra, cyk.
<clears throat> Dobra, czekajcie chwilę jeszcze tutaj. Jezu. Muszę poczekać, żeby telefon, wiecie, jak się odpali, jak komputer na przykład na dysku HDD. Musi, wiecie, trochę pochodzić, żeby, wiecie, się odlagował. <laughs> Odmulił się. Siema, siema Morty, siema. Siema Sebastian, jak ten dzionek? Spoko dzionek. Znaczy, no, był okej dzień. <laughs> Dzień jak co dzień, ale... Ten... Co było wczoraj lepiej, to oj, nie pytam. <laughs> Ripy co chwilę małe, no właśnie tak mi się wydaje, coś problem jest z netem. Znaczy nie z netem, może tylko ten. Coś z transmisją może jest nie tak. Znaczy ogólnie wiecie co, na Operze streamowałem zawsze. A teraz chciałem odpalić na Operze streama i pisało, że przeglądarka coś tam nie ten. Że coś tam nie działa ta przeglądarka, żeby strumień działał. O, czekajcie, przeczytam wam to. Twoja obecna przeglądarka nie obsługuje strumieniowego przesyłania danych. Czyli chodziło o Operę. I teraz dzisiaj streamuję na Google Chromie i też coś chyba jest nie tak. Nie wiem. Siema Mixtits, siema, witam. Widać mnie? Tak, widać, Puszek. Nie ma moderatora? No widzę, nikogo nie ma z moderatorów. Są transmisje offline. Serio offline macie? No kurczę, nie wiem. Mówię, coś jest zwalone. <laughs> I nie wiem co robić teraz, odpalać na nowo live'a? Może zrobię na nowo live'a. Nową transmisję, wiecie, wszystko wywalę. Łapki pójdą się walić i no ogólnie ten, no kicha będzie, ale spróbuję, wiecie, na nowo postawić streama, wiecie o co chodzi. Siema Wikusia, siema, o jest moderator. Pozdro X-Gamerek, pozdrawiamy X-Gamerka. Ja nie mam offline, wiem, ale niektórzy mają. Ja też u siebie w telefonie mogę odpalić swojego live'a. To jest dziwne.
Ej, to robimy to? Robimy ten restart? Także, no kurde. Wracam za, nie wiem, minutę, 2 minuty po prostu na nowym streamie, tak, to więc czekajcie na kanale, wiecie? Na kanale musicie czekać na nowy stream. Bo ten, no coś nie tak jest. Już nie mam offline. Wiem, ale u mnie coś nie tak jest też. No chyba, że tak zostawiamy, nie wiem. No, u mnie się kręci kółko ciągle w telefonie, wiecie, że jest miniaturka ta, wiecie, streama i kręci się kółko. Nie chce się załadować u mnie stream. Zostaw? No dobra, może zostawimy, nie wiem. Znaczy mnie to trochę kółko denerwuje, bo wiecie, się rusza tam na tym telefonie. Tak, masz 15 osób, wiem właśnie, ale... Wiesz jak to jest. Z tym live'em coś nie tak. O! Wikusi live zacina, ale to pewnie ze strony internetu u ciebie, Wikusia, coś. Ta, zostaw, please. No ale ten, ja bym sobie odpalił na nowo streama i by, wiesz, nowy by był wtedy. Co? Czy mam kiełka? Nie mam kiełka, mam galę. Najnowszego zadymiarza. Siema Mafia Agro TV, siema, witam. Nie wiem, Puszek, ile razy będziesz musiał być na live'ie. Ej, Mafia Agro, sub za sub, nie ma tutaj takich tutaj rzeczy. Dobra, nie ma tutaj jakichś tutaj korzyści pobocznych z live'a tego. No dobra, gramy dalej, co? A, Wikuś jak zwykle. Spóźniona. Dobra, czekajcie, klub. 100 członków jest. Dobra, dzisiaj wbijemy 21 poziom. No dobra. Czekajcie tutaj, co to jest? Misja. Dzisiaj troszeczkę sobie... Czekajcie. Ej, no coś jest nie tak. Piszę brak połączenia identyfikatora. Coś tam, coś tam pisał jeszcze. Ej, może ja bez kitu na nowo odpalę tego live, bo coś jest nie tak, ewidentnie. Kurde, nie wiem. <clears throat> A czy kurde, szkoda mi teraz odpala się nowo.
Mogę zagrać, Dawid, może zagrać. A, czekajcie, jeszcze na społeczność wstawię tutaj, że mam tego. Że mam live'a. Dobra, tutaj wstawimy. <clears throat> Co? Podaj kod, Dawid? A ty co, nie masz już znajomych? Nie gadaj. Dobra, bo powiedzmy tak, powiem tak, bo prowadzimy tego streama dzisiaj tak jak jest, ale na jutrzejszym streamie muszę tutaj chyba zresetować klucz strumienia, wiecie, po prostu wszystko tutaj. Bo po prostu przeniosłem tego live'a na Google Chroma, a był na Operze odpalony zawsze. I może to coś jest z tego wina też. No nie wiem, dobra, gramy chyba, co? Czekaj, co to jest? No dobra, dokończymy może sobie dzisiaj tutaj 6 rundek Rosą, czyli zostały jeszcze 3. Tak więc mamy tutaj już tą postać i może wiecie co sobie zróbmy. A, jeszcze tutaj misję tą robiłem właśnie, że mam uleczyć 60 tysięcy punktów życia zadyma. Tak więc, dobra, lecimy tutaj na zadymie. Jak chcecie, to możecie zagrać. Tutaj mamy dwa miejsca wolne. Fajne masz streamie, dzięki, Puszek. <laughs> Czy jest kolejka? Nie ma kolejkami. Tak więc tutaj potrzebuję dwie osoby do gry. Teraz, na zadymę. Także kto chętny jest? Czekaj, poczekajcie, zrobię tak. Nie przeszkadzać i z czatu tu wybieramy. Zagramy nick zagadka, dawaj Jakub. Z tobą dawno grałem, to zagramy sobie. Oczywiście gramy po dwie rundki z każdym, czyli jak mamy tutaj z dwoma osobami będę grał teraz, no to będziemy grać dwie rundki. Żeby nie było. Dobra, mamy zagadkę, jest. Siema Zazi Games, siema. Co ja? Chcesz grać? No to dawaj. Znaczy tutaj dużo chętnych już jest. Pa, tak, tak jest, polski rejalowiec ma rację, no. Czekaj, kto napisał chcę przez samochód? <laughs> Czy mogę zagrać nick Mikus, tak? A, to mnie zapraszałeś, no to dawaj, dawaj. Nie ma sprawy. Cyk. No to dobra, na chwilę obecną mamy skład. Gramy dwie rundki, zadyma i zmiana będzie zawodników, ok? Tylko powiem wam, na tej zadymie to ciężko się gra, no widzę pierwszy randze już. <laughs> Dobra, lecimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tak, jesteś zawsze pierwszy, Jakub? No dobra. Dziś humoru nie masz? Czemu to, a mi coś się stało? Co to się stało z tobą, że nie masz humoru? A wiesz co, a ja wręcz tutaj, powiedzmy, znaczy mam humor taki sam jak wcześniej, wczoraj, przedwczoraj. Jest okej, taki elegancki. <laughs> Nie mam jakiegoś humoru. Znaczy mam humor, nie mam, że nie mam humoru. Pomimo wczorajszej zadymie na Discordzie. <laughs> Chciałbym zmienić nick, ale byś się mylił. No to zmień na Miłosz Puszek, coś takiego, czy coś, nie wiem. Dobra, dobra, czekajcie, brońmy tutaj. Kurde, walnął. Jest, obroniłem. Ledwo co. Nie wiem, czy wbiję tą piłę. Znaczy spróbuję, znaczy full HP mam. Kurde, już miałem strzelać. Ajajaj. Ej, no widzowie, przyłóżcie się, bo tutaj dwie bramy już obroniłem. <laughs> Znaczy ogólnie tutaj możemy nawet przewalać na tej rundzie, nie ma sprawy, ale ten... No fajnie by było też wygrywać, bo puchy będą lecieć na łeb, na szyję. O, kurde mać, no. Nie da rady. Uuu, co to tak mało dzisiaj widzów jest na live? Co to jest? Nie chcecie grać ze mną? Halo. Takie spadki są raptowne, nie wiem czemu. Może im live nie działa, co? Co niektórym. Dobra, strzelił tutaj. Kto to strzelił? Zagadka strzelił.
Lagi są. Dobra, jestem. Kurde, ja nie wiem, no to bym musiał... Ja przecież jeszcze Igola remis jest. No to bym live musiał od nowa odpalić, wiecie? Bo może coś jest nie tak z live'em. Szkoda mi teraz odpalać na nowo, jest już pół do prawie. Zmienił nick, tylko tak. Weź zmień nick na normalny. Kurde, fajnie przewalamy pufy.
Pedals to the metal.
Dobra, druga rundka.
My name, Botany's my game.
Nie, ja mam wszystko ok. Znaczy, wiesz co, niektórzy mogą mieć ok, niektórzy mogą mieć ok, a niektórzy nie, wiesz? Ja na przykład na telefonie nie mogę swojego live'a odpalić. Inne da się odpalić live'y na YouTubie, co są. Mojego się nie da. Piszę brak połączenia, identyfikator otworzenia, coś tam, coś tam. Dotknij, aby spróbować później. Jakiś identyfikator i ten kod tam pisze jakiś i no nie da się odpalić. U mnie. Inne live'y normalnie działają, ale ten to nie wiem. Nie mogę, ja dzisiaj gram Rosą tutaj, bo muszę wbić zadanie.
Time to take care of the weeds.
Znaczy dobra, już tutaj przewalimy znowu chyba rundkę z widzami. <laughs> Dobra, leży. Nie, to dobra, zróbmy tak jak... Muszę zrobić od nowa streama, wiecie? Odpalę od nowa streama, ok? No bo nie, to się tak.
Hello, hello, hello.
Dobra, dzięki za grę. Kurde, już mało brakuje tutaj do rangi. Dobra, także wiecie co, zróbmy? Poczekajcie chwilę, wrócę za 2 minuty, czy tam ile, za 5 powiedzmy, max. I odpalę na nowo streama, bo no zwalony jest. Coś nie tak jest. Tak więc teraz będzie off stream. I po prostu czekajcie na kanale i będzie odpalony nowy stream, ok? Tak więc chwila.